Robisz uninstall? Czemu niby? Amek jest dobry. Amek mnie zezłomował. Amek pikuje dzisiaj.
Siema, z tej strony Amek. Mam nadzieję, że wam się film spodoba. Trochę farci, że doszliśmy do finału. Jeszcze taka sprawa organizacyjna, to szukamy z Nerdzikiem kogoś do trójek. Więcej info w komentarzu. Oraz zapraszam na mojego TikToka oraz streamka o godzinie 17 w ten piątek. Do zobaczenia. Dobra, mam to.
Lewo.
Co on zrobił?
Aha. Zablował ją. Kurwa. Uważaj.
O kurde. On gówno boost używa.
Dawaj.
Masz to?
Nie. Bruz to ma.
Masz to?
Nie mam. Ale Bruz też nie ma. Dawaj, dawaj, druga jestem. Podjeżdża.
No nie biorę tego.
Dawaj, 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 Bruza nie ma. Do dołu.
Nie biorę tego. Nice.
Dobra, leży. O kurwa, uważaj. On tu leci. Nie mam.
Unlucky. Dobra. Prawo?
Mhm, postaram się. No i chuj. Uważaj.
Ha, chciałbyś. Zostawić tą setę jak coś.
Nie musiałeś. Ale mam boosta. Dawaj.
No kurde, reset wyszedł. Dobra, się wrócę do tyłu.
Nie mam.
Bruz powiedział, że jesteś
Dobra. O kurde, pad mi się rozłączył.
Fake.
Pad mi się rozłączył. Dobra, mam.
Fake.
Pa, oni sfejkowali.
No.
Mam to jeszcze? Masz... Nie, mnie nie ma.
Nie mam tego, kurwa. Niestety.
No, zabieram setę z cornera. I mam to. O kurde. Oj, oj.
Dawaj, dawaj. Kurwa.
Nie wiedziałem, że będziesz jumpować. Uważaj.
Oj chuj. Kurwa.
To jest słupek. Dawaj, bierz, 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 bierz.
Uważaj, Bruz już podjechał. Na środku jest.
Mhm. Masz, nie. Masz to teraz. Nice.
Twoja?
Się wracam, nie, ja się wracam.
Oj chuj. Uważaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Mam to?
Mhm. Druga jestem jak coś.
Nie.
Kurwa.
Masz to? Nie, nie masz tego.
Nie, nie mam. Masz?
Bierz, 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 bierz. Plecy.
Kurwa. Kurwa. Ale demo dostał na łeb.
No, ja nie mam tego, nie mam tego.
Masz.
Dobra, teraz mam. Dobra. Ja boosta nie mam.
Też nie mam boosta. Bruz mi zajebał boosta.
Dobra, mam setę. Dobra, mam to, mam to, mam to.
Środek będę.
Kurde.
Kurwa, nie aż taki. Kurwa. Jebany double jump, kurwa.
Dobra, wezmę tą setę. Masz to? Masz to.
Dobra, ja go prejumpuję.
Brawo.
Masz?
Ała, dostałem kopa. Pa! Nie! Mam to wziął do ziemi.
Siatem uderm. Dobra. <laughs> Ja pierdolę, no teraz to na twoje konto idzie ta brameczka.
XD.
Dawaj.
Mam to.
Follow.
Uważaj, Bruz leci.
No?
Dawaj, Amek. Dawaj, lecisz.
Nie mam tego już, ojej. Dobra, mam to.
Follow jak coś.
Mhm.
O kurwa. Uważaj.
O!
Brawo, Amek.
Jaki fart! Ja pierdolę.
Uważaj. Dawaj, lecimy.
Do ziemi, do ziemi, do ziemi zagraj. Kurwa, nie tak.
Dobra.
Nice! Mamy to!
Jest, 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 jest. Jak ktoś mi w suba, followa w ogóle dał. Nie wiem.
No.
Nie wiem, o co chodzi.
Ty leci, ja prawo.
Mhm.
You paint a picture in my mind. You wanna leave it
O, dostałem kopa.
In a world that's turning all the time.
Kurwa.
Close.
Stop me longing
O, blisko, blisko.
O kurde.
Backpass jakiś?
Nie, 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 nie. Ja potrzebuję setę wziąć. Nice.
let it die. I can feel you when you're not around.
Wyjebałem bruza, ale ci nie...
Dobra, wezmę setę z mida.
Uważaj, no.
Mhm.
Ja się cofam po naszą setę. Cornera. Brawo. Amek jeszcze raz.
Moja?
Dawaj, środek. Lecisz jeszcze. Dawaj.
Nie biorę tego, bo on to weźmie, no właśnie.
Ja go wyjebałem.
Wiesz co, tą setę? Ojej, ja go sprijumpuję. O, dobra. Masz to? Masz to, nice.
Masz?
Ty! Kurwa, nie mogę! Sikać mi się chce, umrę zaraz!
Powiedział, że zaraz mu pęcherz wybuchnie.
Aha.
A, to zajebiście.
Brawo. Dawaj. Środek będę. Po drugiej.
O kurde, słaby, ultra turbo słaby flow.
Dobra, ja go bumpnąłem.
Brawo.
Dawaj, Amek.
Dawaj.
Nie mam boosta.
Mhm.
O.
O kurwa! O kurwa! O kurwa! Co to do chuja jest?
Brawo, Amek!
<laughs> Jaka życiówka jest grana!
Kocur. Kocur, kurwa, kocur.
Kurde, my bad, sorry. Od sufitu?
Guzik. Ajajaj. Masz? Kurwa.
O kurde.
Nie gadaj. Oj chuj.
Ja pierd... Jakie unlucky!
Unlucky.
Nice. Challenge go jak możesz.
Podjadę go. Twoja? Dawaj, ja jestem z drugiej jak coś.
Fajnie, że mi reseta złapało.
Ja nie mam boosta jak coś. Uważaj.
No i dostałem za plecy.
Aj chuj.
Dawaj. Na zderzak jak coś.
Dobra. Uważaj, bo już leci. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Mek.
Dostałem kopa.
O kurwa. Dobra, weź sobie boosta, ja biorę cornera naszego i lecę z nim.
Masz to? Masz. Nice.
Masz to?
Nie mam. O kurde, ja busy nie mam. Ale sklejka. Nie lecę do tego. Albo może nie. Nice.
Jest!
Zajebiście. Biorę.
Lewo, lewo.
Mhm.
Kurwa.
Masz to?
Nie mam tego.
<laughs> Jedź.
Mam.
Dobra. Follow.
Twoja?
Fake.
Dobra. Uważaj, Bruce podjeżdża.
I to jest in. XD.
Tak.
Dobra. Muszę mu 45 zasadzić. Prawo, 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 prawo.
Nie musisz mu zasadzać żadnej 45. Uważaj, bo Bruce będzie szybciej. Dawaj, twoja. Twoja! I chuj.
Nie mam.
Ko. Ja mam, co? Ja ją wezmę.
Dobra, bierz, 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 bierz. O kurde.
Do góry, please.
No, o kurde, dobra, nie trafiłem ciebie.
Bumpnąłem Bruce'a. Masz 1v1. Już nie.
Do ciebie?
O kurwa. To, że się odbił.
Mówiłem, że do ciebie.
No ale ja myślałem, że ty ją puścisz wtedy. Dobra, leć.
No tak, my bad.
Twoja, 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 twoja.
No, no.
Dawaj jeszcze. Jeszcze ją. In front jestem.
Uważaj.
No i chuj.
Dobra. Ostatnia.
No. Prawo?
Dobra. Brawo, dobra. Ja na Bruza będę grał.
Mhm. Do ciebie.
O kurwa. Kurwa. Twoja, twoja jeszcze. Uważaj, Bruce leci za tobą.
Dobra, ja zostaję na bramce. Bierz, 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 bierz.
Dobra, weź ją. Ja nie mam boosta, stary, kompletnie. Ja mam, kurwa, zero. Dawaj, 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 dawaj. Weź boosta, o.
Nie pre-jumpuję.
Dawaj.
Kurde, ale walnąłem backflipa, mi skakała. Jestem za tobą jak coś. Dobra, mam to?
No. Ale kurwa. O kurwa! To jest in. Dawaj. Dawaj, masz ją. Leć, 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 leć.
Brawo!
Nice!
Brawo, brawo. Jedź, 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 jedź.
Odbiłem czy nie mam to. Uważaj. Twoja? Jeszcze, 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 jeszcze.
Ojej, jakiś drift. Dobra, zabrałem mu setę. Bruz nie ma boosta.
Lecisz. Masz one v z Bruzem. Weź go tam jakoś bumpnij czy coś.
Boosta nie mam jak coś.
Mhm. Siedzi!
Brawo.
Dobra, lewo będę.
Mhm. Biorę od nich setę z cornera jak coś.
Masz?
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Ja biorę setkę od nas.
Oj. Nice.
Kurwa, dostałem bumpa.
Oni co? Sami prawie strzelili.
No, dawaj ją.
Ja odpuszczam.
Ale ja nie.
Mhm.
O kurwa, uważaj, bo Bruce już leci do niej. Brawo. Ja biorę setkę od nas z cornera.
Dobra, ja jeszcze to będę mieć.
Kurwa. Na bumpy grają, uwaga. Dawaj, lecisz, Amek. O kurwa!
A już dostał jumpscare'a pewnie, co?
Tego to się nie spodziewałem, stary.
No, to ja go prijumpuję.
Dobra, ja go prejumpnę.
Dobra. Zabrał mi setę z cornera.
Widzę. Nie na długo.
Znowu mi zabierze, no. Bierz, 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 ja boosta nie mam.
Nie, nie mam. Kurwa.
Jedź.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, nie wziąłem setki.
Do ciebie.
To może być in.
O kurde.
O kurwa.
O kurde. Biorę.
Dobra, dawaj. Ja follow.
Dobra, ja się wrócę.
Uważaj, bo Bruz będzie flikował. Chciałbyś. Nie ma mnie.
Mhm. Masz to?
Mam. Masz, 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 open będzie.
Dawaj.
Kurwa. Nie ma mnie.
O kurde. Moja?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bierz, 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 bierz. Wezmę tą setę z mida.
Uważaj. I Bruz.
Nice.
Dawaj.
No ja boostu nie mam. Ja biorę setę z ich cornera.
Kurwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Bruz nie ma boosta.
Zostałem ci setę tą z cornera.
Ja tak jak ja. Dawaj, dawaj. Dawaj, zabieram mu boosta. Kurwa. Nie wiedziałem, że on się tak wypierdoli.
O, 300 pingu nagle. Niedobrze.
Uważaj.
No ping mam.
Wypierdol ją jakoś. Kurwa, no nie gadaj.
Dawaj.
Dawaj, na follow. O kurwa, no i chuj.
No nie, jeszcze mi setę chciał zabrać.
Dawaj ją jeszcze do góry. Dawaj. Up, dawaj. Ale kurwa.
Coś. I możecie napisać, czy wam się taki montaż podoba, bo no, trochę coś tam próbowałem, dodawałem, więc no, możecie mi powiedzieć. Dzięki za oglądanie. Nara!